Rzecz, na którą nikt mnie nie przygotował w dorosłym życiu, jest to, że 3 razy w ciągu dnia muszę przygotowywać sobie jedzenie. Muszę wiedzieć, jakie jedzenie przygotowywać, mieć jakiś pomysł, umieć je zrobić i co więcej, zrobić jeszcze zakupy, ogarnąć to wszystko. Ja za każdym razem, jak robię się głodna, to jestem w takim samym szoku. Mamy poranek w ogóle i w sumie o porankach ja nie jestem głodna, ponieważ ja przyjmuję Letrox na czczo. I po Letroxie nie wolno jeść przez minimum godzinę, zaleca się nawet do 2, więc ja zawsze zapominam. Jak nie zjem, to potem zapominam i robi się z tego kilka godzin i to jest bardzo niezdrowe, bo potem jak jem już ten pierwszy posiłek, to potem bardzo źle się po nim czuję. Więc jak już robię coś, to robię sobie coś takiego delikatnego, co mogłabym właśnie najlepiej wypić. Teraz na przykład zrobimy smoothie. To jest takie smoothie, jak jest w Palmie, brzoskwiniowy strąg. I jedna z Was mi zdradziła, jaki jest przepis na niego. I ja troszeczkę go zmodyfikowałam i teraz cały czas to robię w domu. Ja już zdradzałam Wam ten przepis na Instagramie, ale tylko tak go wypisałam. Ale wiem, że nie każdy ma Instagrama, więc tutaj też Wam pokażę. Minusem jest to, że trzeba wrócić do tego sokowirówkę, a wyciskamy sok z 2 jabłek i z 2 pomarańczy. Potrzebujemy też 2 jogurty. Ja robię ogólnie z 2 porcji. Tak, z podwójnej porcji w sensie. I teraz uwaga, do kielicha dajemy 2 banany. Lepsze by były takie mocno dojrzałe. Ja mam takie. Dwa takie małe jogurty. Halo?
No halo, zbierasz się?
Tak? A skąd pomyślałeś, że nie zamówiłam?
Ja codziennie sprawdzam rano.
O.
To dobrze.
No właśnie poszłam spać, ale to wiesz, nawet jak ma kilka zleceń odbioru, to nie przeszkadza. Nie, do 12 można zamawiać i oni przyjeżdżają.
No, dobra.
Ten wyciśnięty sok wlałam do tych bananów i do jogurtu. Daję miarkę odżywki białkowej. Możecie pominąć ten krok, to jest 30-35 gramów. Ona po prostu dodaje słodyczy i takiej fajnej konsystencji gęstej. I garść mrożonych brzoskwiń. Jeśli mrozicie brzoskwinie swoje, to super, ja nie, ale są dostępne w Biedronce. Zawsze sobie mówię, że w sezonie tak, będę mrozić brzoskwinie, truskawki i nigdy tego nie robię.
Pycha! Dzięki białkowi to jest syte, ale też właśnie jak nie mam rano apetytu, to to jest coś, co łatwo jest mi po prostu pić. Na przekąskę pokroję sobie kaki. Kaki nauczyła mnie jeść chmielowiecka i teraz jest w sezonie. Ma dobrą cenę, jest w Biedronce i ma dużo witaminy C. I smakuje dla mnie trochę jak gruszka połączona, w sumie trochę jak gruszka, ja bym to chyba najlepiej porównała do gruszki. I zobaczcie, jaki to ma ładny środek, taką gwiazdkę. Skórkę można jeść, ale nie trzeba. Jest bardzo słodkie, po czym poznać, że jest dojrzałe, po prostu robi się mięciutkie. Ja kupuję takie dosyć twarde i błyszczące i jak leży mi to przy owocach, najczęściej przy jabłkach, to zaczyna dojrzewać.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside.
Jestem w ogóle bardzo podekscytowana, bo to jest pierwszy posiłek, który przyrządzam w domu od jakichś 2 tygodni. Jako że mieliśmy bardzo intensywny czas, to zrezygnowaliśmy z siłowni i zrezygnowaliśmy z gotowania w domu. Niestety problem stalowy jest taki, że mamy tutaj, już mu wspominałam kiedyś o tym w filmiku o przeprowadzce, że mamy tutaj bardzo ograniczony dostęp do restauracji i w sumie do lekarzy. To są dwie rzeczy, które najbardziej mi tutaj przeszkadzają, że nie ma odpowiedniej służby zdrowia, jeśli ja potrzebuję jakiegoś specjalisty, czy to pulmonologa, czy endokrynologa, czy ginekologa, ja zawsze jeżdżę do Rzeszowa. I ten problem jest właśnie z restauracjami. Kiedy ja bym chciała sobie zjeść coś dobrego, to na pyszne.pl wyskakuje mi szeroka gama kebabów i pizzerii. I to jest, na tym się kończy moje szaleństwo jedzeniowe. Ale tak, przez to, że mieliśmy taki intensywny czas, to zrezygnowaliśmy z tych dwóch rzeczy, z siłowni i z gotowania, ale już wracamy, bo już tak jak Wam mówiłam, wychodzimy na prostą, więc wracam do gotowania. I nie sądziłam, że człowiek może tak bardzo cieszyć się na warzywa, bo powiem Wam, że czujemy się obydwoje fatalnie, co jest związane oczywiście z tym, że jesteśmy przemęczeni, niewyspani. No i właśnie źle się odżywialiśmy. Bartosz w ogóle ciągnął na 2 etaty przez ten czas. On wracał po godzinie 17 do domu i potem do nocy pracował ze mną, pakował przesyłki, odpowiadał na wasze maile i ogarniał sklep internetowy, więc szacunek dla niego. Do tych batatów ugotuję brokuła, podsmażę pieczarki, zrobię serek ze szczypiorkiem i jeszcze guacamole. Po prostu wszystko. Potrzebujemy bomby witaminowej. Tutaj gotuje się brokuł, a tutaj będę podsmażać pieczarki.
Do podsmażonych pieczarek lubię dodawać taki sos balsamiczny, który dorwałam kiedyś na jakimś tygodniu włoskim w Lidlu. On jest taki gęsty i fajnie się łączy z pieczarkami. Czy nałożyłam wszystko i się zorientowałam, że się nie nagrywało? Być może. Dlatego pokażę Wam tak. Tutaj mamy te pieczone bataty z guacamole. Jeden jest z jajkiem, z takim żółtkiem lejącym się. Z tyłu brokuły i te pieczarki. Na kolację robimy owsiankę i w ogóle tak wiem, będą pytania o te pudełka. One są z Ikea, ale je wycofali, a bardzo tego żałuję, bo są świetne, bo od razu widać, co w nich jest. Ja sobie je podpisałam taką wytłaczarką Dymo i żałuję, że nie kupiłam ich więcej. Jest mi bardzo przykro, bo są świetne. Zrobimy owsiankę z czekoladą. Mam tutaj resztkę napoju z Alpro, więc użyję, jeśli to jest jeszcze dobre. Tak. Dodajemy kakao. Robiłam też tak, że dawałam do owsianki kostki czekolady, ale kakao sprawia, że ten smak i w ogóle ten kolor jest o wiele bardziej intensywny. Ja kostki czekolady, jakie to jest dobre, daję sobie na wierzch.
Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else.
Czy jestem już cała w czekoladzie? Być może.
It's Christmas and some kind of love, my friend.
Skończyłam właśnie pakować zamówienia. Mamy godzinę 4 rano prawie. Zrobię sobie herbatkę. Herbatkę. W ogóle czy możemy docenić, jak mam tutaj ładnie poukładane, bo uzupełniłam zapasy. Ale zdradzę Wam, jaka jest moja ulubiona herbata. To jest taka. To się chyba wymawia Teekanne, bo pisaliście mi, że to jest jakaś niemiecka marka, czyli to nie będzie T, tylko chyba T. I bardzo lubię brzoskwiniową. Teraz kupiłam na spróbowanie taką zimową Magic Moments.
I Fruit Love. Ale słuchajcie, te herbaty, one są ciężko dostępne, w sensie nie ma ich w Biedrach i w Lidlach, czyli odpada już normalnie większość sklepów, które się ma w pobliżu. Ja je kupuję w Leclerc i w Intermarché. Ja chciałam tylko zaznaczyć, że ja widziałam te komentarze na temat czajnika i przyjdzie na to czas, słuchajcie, wymieniliśmy jednorękiego bandytę, dorobimy się i czajnika. Ale to wiecie, to nie jest łatwo, na Podkarpaciu nie powodzi się, słuchajcie, no. <laughs> Garnek daje radę, podgrzewa wodę, podgrzewa. Ale na przykład takie czajniki elektryczne, nie wiem czy wiecie, ale one bardzo dużo prądu żrą na przykład. Wszystko drożeje w obecnych czasach. A jeśli chodzi o kalendarz adwentowy, to dwa pudełeczka już za nami. Jedno otworzyłam ja, drugie Bartosz. W moim był puder do kąpieli z Nacomi, który teraz bardzo chętnie wykorzystam. I dajcie znać, czy obserwujecie mnie na Instagramie i śledzicie na bieżąco, co tam się znajduje. Pudełeczka z zawartością będą zapisane w wyróżnionych relacjach.
It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight.